Wszędzie w Meksyku znajdziecie różnego rodzaju smakołyki. Tutaj spójrzcie, chociażby mamy chicharrón, czyli świńska skóra, jakieś mięsko, jakaś kiełbaska. Na pewno obok są jakieś takosiki i inne smakołyki. Też zauważcie, w każdym praktycznie miasteczku znajdziecie takie charakterystyczne wycinanki. To jest taki ulubiony motyw ozdobny w miastach meksykańskich. Wszędzie też oczywiście musi być muzyczka, tak? No bo jak to bez muzyki jest nudno. Reklama musi być oczywiście też zawsze wykrzyczana. Każde stoisko ma muzykę, dzięki temu przyciąga oczywiście klientów. Zazwyczaj targi są wszędzie na świecie w pobliżu świątyń, nie inaczej jest w Meksyku, zawsze w pobliżu kościoła znajdziemy jakiś targ. Zarówno targ taki z produktami, typu jakieś wyroby artystyczne, no ale też oczywiście targi z jedzonkiem. W tych wielkich garnkach jest tak zwany posol, czyli napój oparty na czekoladzie i na sproszkowanej kukurydzy. No i oczywiście w każdej praktycznie miejscowości znajdziecie nieograniczoną ilość różnego rodzaju słodyczy. Słodycze w Meksyku robi się ze wszystkiego, no różnego rodzaju owoce. Tak, tutaj mamy na przykład wiórki kokosowe nasączone sokiem pomarańczowym. Tutaj mamy takie, powiedzmy, krówki troszeczkę meksykańskie. Tutaj mamy znowu owoce o nazwie nancie, czyli coś w rodzaju takiej jakby śliwek. Tutaj są różnego rodzaju napoje, które się później miesza z wodą i jest to naprawdę bardzo, bardzo smaczne. Także no ten region słynie z bardzo dobrej kuchni, zresztą podobnie jak inne regiony indiańskie, gdzie ta tradycja kulinarna indiańska zmieszała się z tradycją kulinarną hiszpańską, no i takie właśnie fajne smakołyki, których nie ma nigdzie indziej, można spróbować. No i cóż, no i Meksykanie bardzo chętnie oczywiście w takich miejscach jadają. W każdym miejscu oczywiście macie różnego rodzaju targi. Jest troszeczkę... Jest... Ya comido, muchas gracias. La próxima. No i właśnie wszędzie mamy jakieś targi w każdej miejscowości. Teraz jesteśmy w Chiapa de Corzo. Co prawda już troszeczkę targ się zwija. No i ponieważ miejscowość jest nieduża, no to i oczywiście targ jest niewielki. Zawsze przy stoiskach z różnego rodzaju produktami też są stoiska. Od razu są stoiska, na których możemy coś przekąsić. Teraz już się zaczął sezon na mango, więc wszędzie praktycznie zobaczymy bardzo dobre mango. Papaje, też melony, no i oczywiście bardziej znane nam produkty typu na przykład jabłuszka.
No, targowiska są najfajniejszym miejscem w tym kraju, jeśli chodzi o jedzenie. Jesteśmy też bardzo blisko morza, więc wszędzie, spójrzcie, kreweteczki będą, jakieś suszone rybki. Takie smakołyki Meksykanie też bardzo, bardzo chętnie jadają. Przynajmniej w tych rejonach bliskich wybrzeża. No teraz jesteśmy z tyłu kościoła, więc może tutaj przez chwilę niczego ciekawego nie będzie. Pójdziemy za chwileczkę nad brzeg rzeki Grijalva, na którą znajduje się ta piękna miejscowość Chiapa de Corzo, druga najstarsza miejscowość w którym już się właśnie znajdujemy. Ja tutaj tak z przyzwyczajenia niosę maseczkę, no bo oczywiście jesteśmy w czasach covidowych i wszędzie maseczki trzeba nosić, w Meksyku też. No i nawet można powiedzieć, że Meksykanie przestrzegają tego nakazu. W domach Meksykanie mają bardzo, bardzo skromne. Tutaj możemy tak sobie, prawda, zajrzeć. Zauważcie, nic szczególnego tam nie ma. Właściwie jest tylko lodówka, telewizor, łóżko i to tyle, jeśli chodzi o meble. Meksykanie nie przesadzają, prawda, z ilością mebli. Raczej jest bardzo skromnie. No i odeszliśmy przecież zaledwie kilka kroków od centrum miasta, od głównego placu, od miejsca, gdzie tak dużo się dzieje. No a tutaj jest właśnie bardzo, bardzo spokojnie, ale za to za chwileczkę będzie piękny widok na rzekę Grijalvę, po której niedawno płynęliśmy łodziami, właśnie po rzece Grijalwie, w kanionie Sumidero. Płynęliśmy, oglądając fantastyczne formy skalne, różnego rodzaju zwierzątka, krokodyle i nie tylko. To jest bardzo gorąco. Jesteśmy co prawda tutaj w styczniu, ale temperatury są wybitnie niezimowe. Co prawda jest tutaj oczywiście zima, bo jesteśmy na półkuli północnej i te pory roku się właściwie powielają z porami roku w Polsce. No ale dzisiaj mamy tutaj około 35 stopni ciepła. Może troszeczkę mniej, około 30 stopni. No latem pewnie by było, może nie tyle latem, tylko tak w maju to pewnie byśmy mieli jakieś 35 stopni. Te różnice pomiędzy różnymi porami roku wcale zbyt duże nie są.
No i znowu słyszycie już muzykę marimba, czyli znowu się zbliżamy do jakiegoś miejsca, gdzie będzie więcej ludzi, gdzie będą knajpki, gdzie będą stoiska z różnego rodzaju wyrobami. No i oczywiście jedną z form przyciągnięcia klientów jest właśnie muzyczka. Meksykanie bez muzyki żyć nie potrafią, lubią być wśród innych ludzi. Zobaczcie, jak Meksykanie też bardzo lubią kolory, więc bardzo chętnie ubierają się w kolorach bardzo, bardzo jaskrawych, w szczególności właśnie w tej południowej części kraju. Większość ludzi, którzy zamieszkują Chiapa de Corzo i ogólnie stan Chiapas, to przedstawiciele pańskich plemion czy też narodów. Jest ich bardzo wiele. Największą grupą są właśnie Indianie z plemienia Tzotzil, również Tzeltal to bardzo liczna grupa, ale jest wiele, wiele innych. Pan już mi piwko chce zaoferować. No, gracias amigo, apenas he comido, apenas he comido, muchas gracias. Tutaj pan już zaoferował już micheladę, czyli taki, wiecie, charakterystyczny napój. No a tutaj jest, proszę bardzo, mamy już restauracyjki z owocami morza. Specjalność właśnie tego regionu. Wszędzie, tak jak wspominałem, muzyczka przyciąga klientów. No i widzę, że też cała moja grupa tutaj się już pojawiła. I właśnie będzie zajadać zaraz owoce morza. No i pewnie się do nich dosiądę. A jeszcze pokażę wam, jak to wybrzeże, jak to nabrzeże w Chiapa de Corzo wygląda. Łódki czekają na klientów. No teraz pewnie zbyt wielu ich nie będzie, bo akurat godzina obiadowa jest nieco po 14, więc wszyscy oczywiście zajadają się właśnie w tych restauracyjkach, gdzie muzyczka marimby uprzyjemnia atmosferę, zajadają się rybkami, czy też krewetkami. No rybki, tutaj najpopularniejszą rybką w tym regionie jest tak zwana mojarra, takie trochę karpiowate, bardzo smaczne. Jesteśmy blisko morza, więc oczywiście krewetki też chętnie są jadane. No i zobaczcie, wszystko w stanie Chiapas jest kolorowe, tak? Tak jak w centralnym Meksyku kapelusze są z reguły jednokolorowe, o, coś w tym stylu, to są takie bardziej typowe dla Meksyku centralnego, no tutaj w Chiapas, prawda, kwiatki, nie kwiatki, prawda, wszystko musi być takie wściekle kolorowe.
No i dlatego bardzo lubię Chiapas. Fantastyczny region, niesamowite bogactwo kulturowe. Tu proszę bardzo, Indianki idą. One się głównie handlem zajmują, tkaniny i nie tylko tkaniny. No a tutaj już mamy właśnie łódeczki. O, w takim miejscu sobie podchodzicie i kupujecie wycieczkę, która trwa półtorej godziny. Wycieczkę właśnie po tejże rzece Grijalva. No dobrze, czas na jakiś obiadzik. Zjem sobie może Vuelve de la Vida. Vuelve la Vida, czyli taki fajny koktajl z krewetek i innych owoców morza zalane sosikami. Jedno z moich ulubionych dań meksykańskich.